Wierzchołek paraboli y równa się x kwadrat plus 4x minus 13 leży na prostej o równaniu. Widzimy, że we wszystkich podpunktach A, B, C oraz D mamy równania prostych pionowych, ponieważ są one postaci x równa się i tutaj jakaś stała liczba. W związku z tym ich wykresy właśnie będą prostymi pionowymi i żeby taka prosta pionowa przechodziła przez wierzchołek paraboli, to będzie musiała być, krótko mówiąc, osią symetrii tej paraboli, czyli rozcinać ją na dwie identyczne części. Żeby sobie to jakoś lepiej wyobrazić, to może spróbujmy naszkicować wykres jakiejś przykładowej paraboli, niekoniecznie tej, którą mamy tutaj podaną w treści zadania, żeby w ogóle sobie uzmysłowić, na czym polega całe to zadanie. Czyli narysujmy sobie jakąś taką zupełnie dowolną parabolę. No i teraz narysujmy prostą pionową, która przechodzi przez wierzchołek. Wierzchołek jest w tym miejscu, no i ta prosta będzie musiała wyglądać w takim razie mniej więcej jakoś tak. No i jakie jest jej równanie? Równanie takiej prostej. Jeżeli taka prosta przechodzi przez ten punkt, ten punkt to jest wierzchołek paraboli na osi x, to jest oś x, to jest oś y, no i współrzędną x-ową wierzchołka czasami się oznacza literką P, a współrzędną y-ową wierzchołka paraboli się oznacza literką Q. Przyjmijmy zatem, że ta współrzędna x-owa jest równa P i w związku z tym, skoro tak, to równanie tej prostej przechodzącej przez x-ową P będzie po prostu postaci x równa się P. Czyli, żebyśmy my mogli wyznaczyć równanie prostej pionowej, która przechodzi przez wierzchołek paraboli, no to musimy po prostu wyznaczyć współrzędną x-ową wierzchołka, czyli P. Wzór na współrzędną x-ową wierzchołka jest następujący. P równa się minus b dzielone na 2a. Czyli my w naszym przypadku wystarczy, że podstawimy do tego wzoru pod b czwórkę, pod a współczynnik stojący przy x kwadrat, czyli jedynkę, no i otrzymamy nasze p, także policzmy je w tym momencie. P równa się minus i pod b podstawiamy 4, podzielić na 2 razy 1, to się równa minus 4 na 2, czyli po prostu minus 2. Zatem równanie naszej prostej pionowej, która będzie przechodziła przez wierzchołek paraboli, jest w postaci x równa się minus 2. No i to jest rozwiązanie do tego zadania, czyli prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź A.